Wiesław Zawada, informacje.
Młodzi obcokrajowcy uczą się w Ełku, jak korzystać ze środków unijnych. Delegację stażystów przebywających na trzymiesięcznym stażu w polskim Sejmie zaprosił do Ełku poseł Tomasz Makowski, kandyda- kandydujący na wójta Ełku.
Oleksii Ivancha przyjechał do Polski, aby przyjrzeć się, jak funkcjonuje polski parlament. Z tym na Ukrainie wybranym zaledwie kilka dni temu wiąże ogromne nadzieje.
Dla nas to jest rok osiemdziesiąty dziewiąty i od tego bardzo dużo będzie zależało, w jakim kierunku pójdzie Ukraina.
Jest wśród trzynaściorga młodych ludzi z trzynastu państw, które biorą udział w Międzynarodowym Programie Staży Parlamentarnych. Po raz pierwszy jego uczestnicy zamiast siedzieć na Wiejskiej, wyjechali w teren.
Żeby korzyści były po dwóch stronach. Jeżeli robimy projekt na terenie gminy wiejskiej, to identyczny projekt robimy na terenie gminy wiejskiej w Mołdawii, w Kazachstanie czy na Ukrainie.
Spędzą w Polsce w sumie trzy miesiące, z czego w Ełku trzy dni. Z podobnych staży w trzynastu państwach każdego roku korzystają również Polacy.
Kampania w pełni. W Olsztynie swoich kandydatów w wyborach samorządowych.